Ja jestem Pasiu.
Pasiu!
I dzisiaj ze mną jest y, Szymku i Hofery i dzisiaj będziemy szukać kosy. I Hofery lata po nas wszystkich. I dawajcie run boosta. Dobra, lecimy.
<laughs> Dobra, czekaj.
Gramy do pięciu.
A to da się otwierać, nie mogłem, co?
Ja już wabika wykorzystałem.
Czyli co, jak ktoś znajdzie kosę, to mogę gdzieś się schować, nie?
No, to trochę przedłużanie wtedy będzie.
No, to będzie śmieszne, no to gitara. Tu nie.
Jezu, myślałem, że to ko...
Łapek wbić na następny.
O, załóżmy, że... Czekaj, ile to tam?
Wie.
Hm.
O, od dziesięciu do dwudziestu.
No tak. Od dziesięciu do dwudziestu? No to jedenaście niech będzie.
No to wbijam. Dobra.
jedenaście łapencji.
Ej, byliście już w kuchni?
Nie ma, kurde. Nie. Aj, utknąłem. Dobra.
Jak się zbagujesz w szafce, to on se zamknij. I nie, że coś, ona może być wszędzie.
Kurde.
Na tej mapie można było tego, chowa- hide and seeka nagrać.
Ale to tak leży tak...
Na pewno będzie na ciągniku.
Nie było, już ci mówię.
Hmm. O.
Na dachach nie.
Tu.
Masz?
Nie. Nie, ale znalazłem coś.
<laughs> O nie. Jedyne co można znaleźć to kosy niestety na tej mapie.
Nie, nie o to mi chodzi.
Nie tylko.
O kurczak.
Nie, przejście, przejście znalazłem takie fajne. Nie,
A.
nie chodziło mi o kosę.
I hofery? Sprawdzasz ciągnik?
Co? A!
Off, no nie masz radaru wcale.
No ale decoya rzuciłeś.
Ej, nie, nie. Dogadajmy się. Czekaj, czekaj, czekaj. Ej. A. Gdzie ty tą kosę znalazłeś?
Yy, była na tym. Yy, w stajni.
Aha.
Proszę, bądź tu, bądź tu, bądź tu. Aj, nie ma. <gasps>
O kurwa, chyba znalazł.
On ma już. Nie, nie, on troluje często niestety.
Ja trollować? Nie.
A kukuj.
Cześć. Czekaj. O, tutaj? O, ale tutaj mi się tak kamp.
Masz, masz Trumpa.
<laughs> Nie wiem. Tu jest?
Pasiu tu nas goni. Halo, ej, Pasiu nas goni.
O nie, Pasiu, Pasiu, już, już, już te kroki mówią wszystko.
No.
A! Ej, no ty, ja, no skąd ty masz tego Mołotowa?
O fuck. Skąd on ma? No właśnie, Molotowa. What the fuck?
Ej, skąd ty możesz mieć Mołotowa?
Nie wiem. Nie.
Nie, tutaj nie ma.
Myślałem.
Dobra, może restarta zrobimy, bo jesteśmy albo ślepi, albo debilami.
<laughs> Tu nic ciekawego nie ma.
Nie, nie to.
Poduszka?
Już.
Nie może być. Aha, no zepsułeś.
O.
Właśnie zepsułem.
Bardzo dobrze. Tylko weź już nie bierz tych Mołotowów. Znaczy tego, no, granata.
No. Weź mnie, patrz. Pobiegł już tam.
Bo to jest o, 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 oszustwo.
Pobiegł już tam.
Nie, tu ja patrzę tam, gdzie była kosa teraz. Tutaj może być znowu.
Wziął, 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 bo patrzę. Nie ma.
<laughs>
Wziął?
Ale nie wziąłem kosy.
Tak, wziął.
A jest tylko jedna kosa na mapie, czy tyle, ile nas jest?
E, mogą być chyba na dwie.
Dwie?
A wziąłeś, tak szczerze, kosę?
Nie.
Ty, jaki tutaj jest wielki kurczak taki. O, jak ktoś obok mnie przeszedł z kosą.
Mm. No ja się... Pasiu! Ja pierdzielę, ja się zesrałem.
Ja nie mam! Ja mam Mołotowa w ręce. <laughs> Jest to...
O, kurę zabiję.
Jakbym znowu Hoferego zblokował i...
No nie ma. A.
A jak wy siebie możecie zabić?
No normalnie, bo jest friendly fire.
No tak po prostu. Tak o.
To?
Najwyraźniej. No znowu utknąłem.
Jezu, rycerz w stajni się przestraszyłem.
No ja też właśnie.
Jezus Maria, znowu się go przestraszyłem. Ej, tu jakaś skrzynia jest. Halo?
Ej, bo my sobie tak latamy w kółeczko i jeszcze nic nie znaleźliśmy.
Żadnego gówna nie ma.
Hmm?
Oluj.
Ma,
Life is boring.
<laughs> Nigdy mnie nie zabijecie, leszcze.
on ma.
<laughs> Nawet jak znajdziecie kosę, ja tu będę siedział. <laughs> Siema, Pasiu.
Ach.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Nigdy mnie nie zabijesz.
On gdzieś tutaj jest.
No, no, ci Pasiu. Ciepło.
Ju, już wiem gdzie. Tu.
Ciepło.
Cześć.
<laughs> Siemaneczko. I jump!
Mamy znowu...
A nie.
Ej, bo my znowu ślepi jesteśmy.
Um. E, no,
No trochę.
Chyba że ktoś już znalazł i
tak, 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 tak
A,
się nie przyznał.
troszkę.
no to ta mała, za mała jest ta kosa.
Nie, ja nie znalazłem.
O, wszystko żyje jeszcze.
Pasiu się spierdział. Nie dobra.
O nie!
Fuck!
<laughs> Gdzie on teraz jest? Chyba w szafie.
Nie, nie.
Nie.
Nie ominąłeś coś ty.
A, cześć.
Wywalaj! A!
Ojej.
Ej, no.
Nie, nie fair.
Pasiu tylko umie znajdywać kosy.
Właśnie.
Za mały to.
Ej, on już ma chyba. Szymku, tutaj może być kosa.
Nie mam. Co?
I jest.
No czemu w wannie się wcześniej...
Jest? Nie! Kurwa, przecież to wchodziłem! Fuck you! Aha, dobra, dobra kompa.
A! Nie, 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 nie!
<laughs> Okej. No po co ten wabik rzuciłem?
To by było złe.
No, trochę.
Ej, nie, Pasiu!
Już ma?
No jaki dzik.
Jaki dzik. Dobra, dobra.
No poczekaj.
Oddam ci pięćdziesiąt procent moich widzów. A.
Za mało.
Właśnie, za, za mało.
Ja się boję za bardzo. Chcesz sojusz?
No, ja mam małotowo.
Tak? No to sojusz.
Cześć.
Dobra, ja się kampię.
<laughs>
Nie masz prawa.
Ja nigdy nie znajdę tej kosy.
Znalazłem, znalazłem na strychu w kącie. Kosa była, tak w ciemności, nie?
A właśnie, tam też był.
Klikałem se E jak debil.
Jestem zbyt przegranym.
Gdzie on jest?
O.
No! Szymku, grubasie. Właśnie.
Chowanego może? Ej!
Właśnie.
Była w stodole. Leżała.
Ej, pokaż tył, po, pokaż tył, pokaż tył.
No nie, bo on mnie... Nie.
Twerkuj, twerkuj.
Dobra.
No.
Nie wiedziałem, że mam kosę. Wskoczyłem na dach, rzuciłem molotowa i mi się pojawiła.
O, ty cheaterze.
Dobrze. Dobrze mu tak.
Eee, tak zwaną literką E.
Właśnie.
No ja na to klikam.
Musisz kliknąć guzik. No zobacz, patrz, idziesz i, i teraz możesz wziąć.
Idziesz, klikasz, masz.
Co nie?
No.
Przy wejściu.
Stoimy w kółeczku, pobawimy się w słoneczko.
Właśnie, pobawmy się w
Chodźcie.
<laughs> Ale dziewczynek nie ma.
słoneczko.
Chyba że Szymek jesteś dziewczyną.
Nie mów na głos, bo ktoś się dowie. O fuck!
A!
Patrzcie, ty leszczu głupi, wywalaj. Klipa. Zdziro mała.
Wait! Chwileczkę.
Mówiłem, mówiłem, że jestem w łazience? <laughs> S. S.
Cześć, to jeszcze raz ja. Zapomniałem się pożegnać. A, i jeszcze jedno. Tamto, co wpisywałem w konsolę, to było zabicie Szymka, bo troszkę przedłużał. Elo.